Stenoza L3-L4. Czy to jest groźne? Czy z tym można żyć? Czy trzeba operację? Czy zastrzyki? Stenoza. Jest to zmniejszenie miejsca wewnątrz kręgosłupa. Jest to o tyle groźne, że powoduje ucisk na korzenie nerwowe. I ten ucisk na korzenie nerwowe może prowadzić do bólów, zwłaszcza podczas chodzenia, podczas stania, ale może też prowadzić do zaburzeń neurologicznych, do zaburzeń w kontrolowaniu oddawania moczu i stolca, do zaburzeń na tej wysokości L3, L4, przy wchodzeniu po schodach, dlatego że mięsień czworogłowy może być osłabiony. Czyli jeżeli chcemy wejść po schodach, może być problem. Wszystko zależy od tego, jak bardzo ta stenoza jest nasilona. Jeżeli jest krytyczna, to generalnie się operuje, chyba że są przeciwwskazania do operacji. W innych przypadkach pomaga zrzucenie brzucha, pozbycie się zbędnych kilogramów, jeżeli takowe są. Może pomóc fizjoterapia. Jeżeli są przykurcze w stawach biodrowych, przykurcze zgięciowe, jeżeli te przykurcze rozciągniemy, to często kręgosłup jest bardziej prosty podczas chodzenia. Dzięki temu jest w nim więcej miejsca. Dzięki temu często dolegliwości też się zmniejszają. Zastrzyki nadtwardówkowe robimy w szczególności, jeżeli ta stenoza jest wykonywana, jeżeli ta stenoza jest spowodowana dyskopatią, bo dysk, przepuklina, może się wchłonąć. Natomiast jeżeli przede wszystkim są to zmiany spowodowane zmianami przerostowymi, przerost więzadeł żółtych, takie więzadła, które znajdują się w środku kręgosłupa, przerost stawów międzywyrostkowych, to tego żadnym zastrzykiem nie rozpuścimy, żadnym zastrzykiem tego nie cofniemy. I musimy pamiętać, że w miarę upływu lat te zmiany będą jeszcze narastać. Także jeżeli przede wszystkim stenoza spowodowana jest zmianami zwyrodnieniowymi, wtedy ja staram się takich zastrzyków nie robić. Ja kieruję pacjentów do neurochirurga, bo neurochirurg w takich przypadkach może dać im realną poprawę.